Przyprowadźcie mi tego najemnika, Jacka, natychmiast.
Nie może tak dalej być.
Cały dzień.
Trudno być tego pewnym.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Ty to znowu
Naprawdę myślisz?
Niczego już daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Znasz.
Hej ty, tak ty, masz natychmiast udać się do lorda Hagena.
Słyszałam co innego.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Znasz już moje zdanie.
Przyszło mi to do głowy.
Wzywałeś mnie? Tak, mam dla ciebie propozycję. Chciałbym, abyś rozwiązał tę sprawę z bandytami. Moi ludzie to paladyni, więc nikt nie udzieli im informacji. Za to ty możesz zdobyć ich wiele. Nie obchodzi mnie to, jak to zrobisz. Chcę, aby ci bandyci nie żyli. W ostateczności mogę ci powierzyć paru ludzi. Ile za to dostanę? Hym, powiedzmy cztery tysiące sztuk złota. Jeśli zrobisz to szybko, to dostaniesz premię. Dobra, gdzie powinienem ich szukać? Nie wiem, po to właśnie cię wynająłem, ale może na farmie Onara coś wiedzą. Hej ty, czego tu szukasz? Spokojnie, chcę tylko zdobyć informacje o bandytach. O bandytach, tak się składa, że też ich szukam. Hym, co powiesz na małą współpracę? Dobra, niech ci będzie. Pomoc się przyda. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od testu.
Daj z siebie wszystko! Z siebie wszystko! Daj z siebie wszystko!
Masz jeszcze jakieś wątpliwości? Eee, już nie. Ponawiam pytanie. Od czego zaczniemy? Najlepiej udaj się do Onara. On coś wie na ten temat. Ja muszę, ee, trochę odpocząć.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Sam by na to nie wpadł.
Nie musisz mi tego mówić.
Trudno być tego pewnym. Nie, ale on... Czy coś się w końcu zmieni? Naprawdę w to wierzysz?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Trzeba po prostu słuchać.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Dużo by mnie to kosztowało.
Udało mi się wkraść w szeregi bandytów. Jest ich naprawdę dużo, do tego chcą jutro zaatakować Khorinis. Ich kryjówka znajduje się niedaleko nas, ale nie wspominali, żeby chcieli nas zaatakować.
Ci przecież nic nowego. Raczej bym się do tego zabrał. Mówią to i owo.
Wiesz coś może na temat bandytów?
Oj, wiem, i to dość sporo. Bandyci chcą zaatakować Khorinis. Znając życie jesteś kolejnym najemnikiem Hagena, więc od razu ci powiem. Bandyci będą zmierzać niedaleko moich ziem. Powstrzymaj ich, bo potem na pewno przybędą tutaj. Oczywiście nie minie cię nagroda.
Cholera, Hagen nie będzie zadowolony.
Wbrew jego woli.
Mogę ci opowiedzieć o takich.
Mamy kłopoty. Bandyci chcą jutro zaatakować Khorinis. Cholera jasna. Masz nie dopuścić ich do miasta. Dam ci paru ludzi.
Widzi i słyszy się to.
Pójdzie z tobą także zastępca dowódcy Straży Miejskiej. Pójdzie ze mną Brutus. Tak, widzę, że już się znacie. Tak więc masz powstrzymać tych bandytów. Ja zostanę w mieście. Te bandziory mogą również zaatakować miasto.
Hym, czterech paladynów i trzech strażników plus chłopaki Otonara. Mamy jakieś szanse? Mamy. Wątpię, by bandyci będą stosować jakąś taktykę. Do tego ja jestem z wami. Ale przecież na pewno jest ich więcej od nas. Zmiotą nas swoją szarżą. Marnie widzę nasze szanse. Myślisz, że stracę okazję do zarobienia czterech tysięcy? Jak mówię, że dam radę, to tak będzie. Od razu mówię. Musimy złapać chociaż jednego gnojka. Ktoś musi nam powiedzieć, gdzie jest ich kryjówka. No, no, szykuje się duża bitwa. Wiedziałem, że przyjdziesz. Hym, dziwne, bandytów jeszcze nie ma, rozbijmy obóz. Panie, nasi ludzie są wykończeni. Dobra, niech wam będzie, atakujemy o świcie.